Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Druk wewnętrzny na samoprzylepnej folii Oracel pozwala na produkcję doskonałej jakości naklejek winylowych. Druk banerów szerokoformatowy. Druk banerów wewnętrznych to najpopularniejszy i najtańszy sposób produkcji reklamy. Drukowanie obrazu na nośniku rozwiązuje zarówno zadania reklamowe, jak i dekoracyjne klienta. Wysokiej jakości druk A0, wykonywany na najnowocześniejszym sprzęcie w krótkim czasie. Usługi wysokiej jakości czarno-białego i kolorowego druku wielkoformatowego A1 594 841 mm. Wykonujemy rysunki po kawałku i małe nakłady w trybie urgent, czyli u Ciebie. Plakaty to jeden z najszybszych, niedrogich i skutecznych sposobów przekazywania informacji. Druk na płótnie to nanoszenie obrazu na płótno artystyczne za pomocą atramentowego druku fotograficznego. Głównym celem laminowania jest ochrona wydrukowanego obrazu. Druk operacyjny, druk cyfrowy, druk wizytowy. Nowoczesny sprzęt drukarski wydrukuje wizytówki z doskonałym odwzorowaniem kolorów w wysokiej jakości i w trybie pilnym. Produkcja ulotek to odpowiedzialny proces. Wszystkie prace wykonujemy z uwzględnieniem Państwa życzeń. Wykonujemy pilną produkcję ulotek o dużym i małym nakładzie w przystępnych cenach. Broszury są najbardziej poszukiwane do masowej dystrybucji informacji reklamowych. Oferujemy szybką produkcję wysokiej jakości broszur w przystępnej cenie. Prezentacja, produkt informacyjno-reklamowy przedstawiony w formie książki. Plakaty są tworzone na jednostronnych arkuszach o różnych formatach za pomocą druku cyfrowego. Papier firmowy to ubranie, po którym poznamy Cię w innych firmach. Zszywanie i laminowanie. Stylowa oprawa pracy dyplomowej pomoże wywrzeć przyjemne wrażenie na komisji. Jeśli konieczne jest wykonanie oprawy stosunkowo niewielkich partii drukowanych produktów. Gotowe kserokopie dokumentów można odebrać w 5 do 10 minut. Sprzęt reklamowy i wystawienniczy. Produkcja roll-upów. Ze względu na swoją konstrukcję roll-up jest składanym lub, bardziej precyzyjnie, rozkładanym stojakiem. Prawie wszyscy nowi klienci są mile zaskoczeni zarówno wysoką jakością tworzonych przez nas wydruków, jak i czasem realizacji. Nasi pracownicy pomogą Ci ulepszyć Twoje rozwiązania projektowe w zakresie drukowania produktów. Cały personel naszej drukarni składa się wyłącznie z profesjonalistów, z których wielu poświęciło wiele lat na tworzenie druku. Nasze podejście do klienta jest ściśle indywidualne. Dzięki temu jesteśmy w stanie zrealizować każde skomplikowane zlecenie jak najszybciej, na wysokim poziomie. Nasza drukarnia jest nowoczesna i uniwersalna. Tworzymy dowolne produkty dzięki wykorzystaniu zaawansowanego sprzętu i materiałów eksploatacyjnych wysokiej jakości.